Clancy jest to jedna z najbardziej skomplikowanych postaci z Brawl Stars, dlatego w dzisiejszym odcinku przez następne dziesięć godzin będę musiał zrobić dziesięć najtrudniejszych zadań na tej postaci. A jeżeli nie wykonam tych zadań, będę musiał zrobić karę, którą będzie otworzenie pięćdziesięciu megaboxów za trzysta złotych. Dobra widzowie, jesteśmy już w gierce. Jak widzicie, mam rangę dwudziestą na Clancy i to się już nie liczy do tych dwunastu godzin, ponieważ wydaje mi się, że zadania, które przygotowałem, byłyby trochę za łatwe. Oczywiście kupiłem sobie tą postać, właśnie tutaj prawie wymaksowałem. No i będziemy robić zadania nawet nie po kolei. Po prostu jak zrobimy, to zrobimy. Naszym głównym celem oczywiście jest tu wbicie dwudziestej piątej rangi oraz wykonanie wszystkich zadań. Przechodząc też do ostatniego, które będzie najtrudniejsze. Więc ja bym tu na razie celował najbardziej, aby zrobić trzy kile na raz ultem, bo wydaje mi się, że to będzie jedno z no takich trudniejszych, ale no do zrobienia. Tylko oni muszą się dobrze ustawić, a ja nie mogę dodać tak głupio. Ale wydaje mi się, że tutaj na luzie, tylko no zależy, który mi sprawi problem. Nie zdążę? Nie zdążyłem. I następną zasadą jest to, że mogę zrobić jedynie jedno zadanie w jednym meczu, żeby nie było tak łatwo. Uuu, ale piękny gol. Uuu, ale ładnie ich porobiłem, tylko nie wiem, to się chyba nie liczy, bo musiałbym jednym ultem. Dobra, zaraz będzie dogrywka. Więc tutaj wystarczy ładnie strzelić, ale oni się właśnie ładnie rozstawili. Ale teraz też ładnie, no było blisko, no ale strzelimy sobie bramkę. No i chociaż y, będziemy mieli z powrotem pięćset pucharków. Osobą, która wygrała Minotaur Bulla z poprzedniego odcinka, jest dokładnie ta osoba. Zgłoś się u mnie na Discordzie, a jeśli wy chcecie wygrać, napiszcie w komentarzu, ile macie postaci. Teraz spróbujmy te staty dziesięć zrobić. Ładnie tutaj idzie. Nie wygraliśmy, ale zobaczmy, czy mamy te dziesięć ki pięć. Widzę, najgorsze jest to, że gram już przez pół godziny, a co dziwne, nie zrobiłem ani jednego zadania. Wcześniej, jak wbijałem po prostu tą postać, przydarzyło mi się kilka razy zrobić te zadania, nie ukrywam, raz na jakiś czas miałem, że save zbiłem sam cały na przykład, albo że miałem te staty dziesięć coś. No to tutaj włączyłem nagrywanie, jakoś dobrze nie idzie. Na razie wbiliśmy przez pół godziny z piętnaście pucharków. Dobrze słyszeliście, jedynie piętnaście pucharków przez pół godziny, a w tym nie zrobienie ani jednego zadania. Aż nagle nadeszła ta gra. Dobra, ej, jak się ma ten gadżet, to się nie opłaca tego Star Powera. No i teraz patrzcie, dobijamy sobie ten level. No i mamy już właśnie trzeci level, więc ładnie. Zabrał mi killa, no ja nie wiem, no, pomocy, ja muszę dziesięć killi zrobić.
Uuu, ale w nich wjechałem, jakby tam jeszcze trzeci szedł, to byśmy mieli zaliczone zadanie z trzema killami naraz właśnie ultem. Proszę mój. Nie no, zabierają mi kille wszyscy. Nie zdążysz następnego zrobić. Ajajaj. A ile będzie? dziesięć, dziesięć? dziewięć! Nie, jakby mi nie zabrał dwa razy, to bym miał to zrobione. Dobra, tutaj musi być dziesięć zero. Nie no, nie, może dziesięć jeden, dziesięć dwa czy coś takiego. Ale będzie. Jest jedenaście, dobra, więc mamy pierwsze zadanie po czterdziestu pięciu minutach zaliczone, więc e, bardzo, bardzo fajnie. Więc dziesięć killi zrobionych. No i teraz lecimy trzy kile ultem, moim zdaniem to będzie tutaj najprostsze i chyba jedyne, co możemy zrobić, oprócz wygrać nie ruszając się. Tylko nie chcę tutaj trollować moich klanowiczów, czy tam po prostu moich widzów. Następnym zadaniem, tak jak już powiedziałem, jest zrobienie trzech killi naraz ultem. Tylko jest jeden kluczowy problem. Robiłem to zadanie przez następną godzinę, więc dwie godziny już na czasie minęły, a jedyne co mam to pięćset pięćdziesiąt pucharków oraz jedno z- zaliczone zadanie. Dlatego postanowiłem zaprosić swojego znajomego i zrobić z nim następne zadania. Myślę, że teraz można zrobić nie ruszając się. Będziesz musiał mi, mnie wykierować, co nie?
Ale co, co, ty masz się nie ruszać?
No.
Może być drugie miejsce?
Powiedzmy, że może, bo to też jest win.
Musi być pierwsze.
Ty, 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 ty też się nie będziesz ruszał?
Ja się będę ruszał chyba. Czy, czy mam się nie ruszać?
No dobra.
Czy mam się nie ruszać?
Nie no, ruszaj się normalnie. Musisz mnie wykierować.
Ja, albo takie coś, patrz, takie coś. <laughs>
Dobra, dawaj, dawaj! <laughs> Powodzenia ci życzę, bo ja nic nie mogę zrobić.
Nie mogę.
Ej, dobra, ja mogę sobie wziąć ten gadżet, co się poruszam nim.
I rzeczywiście.
A nie pomyślałem, ja wziąłem sobie te dwa... dwa tokeny.
Kurde mać.
Ja zginąłem! <laughs> Ej, zaraz mnie strefa zje!
Mega mocne.
Dawaj, top dwa chociaż musimy zająć. Czyli grasz Mortisem, nie ruszając się... No dobra, to jest dla ciebie bardziej challenge niż dla mnie. Łatwo.
No, no bo ty i tak nic nie zrobisz w sumie. Ty możesz tylko auto-aimować jak coś.
Nie, i się, za się okaże, że nikt tutaj nie przychodzi i zrobimy to za pierwszą próbą. Ej, nie, idą, idą, idą!
No.
Nawalaj w nich!
Kurde, no mega nawala ci powiem.
Szybko!
Ała, ała.
Nie, strefa mnie zje!
<laughs>
Nie! Lecimy drugą gierkę, idź tam do góry. Ej, nie, bo... Czekaj, jak ja chcę użyć gadżetu, to ja muszę się nakierować, przecież ja do góry będę szedł.
Tu chodź, tu, tutaj.
Ale nie da się!
Ale strzel po prostu, strzel w dół.
A, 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 no.
No, o kurde, przez przypadek się myślałem.
Ale to i tak mało ten daje. Nie, strefa mi już je... Dobra, nie, ja mam wywalone. Ja sobie gadżety zatrzymuję.
Ja wezmę tego kluba może.
Ładnie.
Nie wiesz, nie wiesz, nie wiesz, bo zabije cię ta strefa. Dobra, nie, ej, teraz nie możemy walnąć, bo zdradzimy pozycję. Oj.
No nie, co ty robisz?
No co, mamy wywalić z gry? Pa, pa, pa to, pa to! Hu, hu! To jest do ugrania.
Ale chociaż killa miałem.
To jest do ugrania, to jest do ugrania.
No, no ej, Karl idzie do tamtego tika, nie! Nie! Ej, ten tik ma dziewiętnaście cubów, ten tik ma dziewiętnaście.
Co? Jest, top dwa, top dwa! Dawaj, ich porobimy. <laughs>
Mega!
Nie no, zajebiście.
Mega.
Dobra, ale zaliczone, no top dwa liczy się prawie jako win.
Dobra jest.
Ale i to jeszcze na sześćset dwadzieścia wygraliśmy. Można by było zrobić Hank, Clancy, Otis.
Hankam na sześćdziesiąt. Nie, sto dwadzieścia.
Ty masz w ogóle Owek tyle postaci na zero pucharkach, że ja nie tego nie rozumiem.
No. On ich ulepszonych nie ma.
Bo jestem Sigma.
Gdzie, gdzie ty masz Otisa? Ty Otisa nie masz.
A nie, ja nie mam nawet.
No to musisz Hanka wziąć na piątej mocy.
Mega w ogóle.
Co tu się dzieje? Nie, ja mam sześćset pucharków na nim. Dobra, Owek kieruje tutaj tym Hankiem. Po to, jak rozwala.
Nie, Owek ginie! <laughs> Mega!
Dobra, ta gra to tragedia, ta gra...
Dawaj tego Franka! Dawaj tego Franka!
Dawaj, dawaj, dawaj go! Nie trafiłem.
Nie wierzę! Nie!
Zły Star Power mam!
Dawaj tym Hankiem!
W sensie gadżet.
Nie!
No co jest? Jakie ja mam lagi? Nie no, dobra. Czy my przegramy sto do zera?
Rzeczywiście do zera.
Dawaj, Owek, wchodź w strefę, chociaż do jednego, do dwóch, do trzech, let's go!
No.
Trzy, trzy.
Trzy.
Dobra, jest dobrze.
Nie, jest tragicznie. Nic nie zrobicie, gramy.
Ja miałem najlepsze staty i tak z tego, ja miałem najlepsze. Ale czemu ty, Olo, miałeś najgorsze staty?
Mm.
Owek miał od ciebie lepsze staty.
Bo on zły gadżet dał, bo miał drugi poziom prawie na samym początku. Dlatego powinien se...
Co ja...
Owek, no ten Mon Mondiela nas robi. Song Song tutorial. Prawn ready. Um, prawn ready.
Pa, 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 to pa, pa, po jaki mam level?
No.
Jest,
Wy widzicie mój level?
No nie!
zabiłem kogoś!
Ej, mam...
Krewetka do boju!
Ja mam trz- zaraz trzeci level.
Krewetka do boju!
Czekaj. Mam trzeci level. Dobra, git. Spokojnie, jak oni będą tr- w trójkę w strefie, to patrzcie to.
Nie. No idę już.
A i tak to przegramy. To nie ma sensu.
Comeback, comeback, comeback!
Ale było już lepiej.
I łapka w dół, łapka w dół.
Dobra, jest progres.
Przez tyle gier nam się nie udawało, aż nagle nadeszła ta gra, w której udało nam się to zrobić. Jest do wygrania, spokojnie.
Mega do wygrania ci powiem. Owek,
Co to jest?
No i teraz my teraz tam nie przejdziemy.
czekaj na Olo Pomidoro. Czekaj na Olo Pomidoro.
Laga musiałem dostać. To. Nie no, nie mów, że kiedy mi wywaliło internet, to my to wygramy.
Wy, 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 wy.
I połowa gry...
No jak ci internet wywaliło, co?
Nie, i, i połowa gry to było wasze robotyczne głosy. Dobra, nieważne, patrzcie, jakiego kompaka robimy. Utracono połączenie, z dupy mnie wywaliło z gry.
Co? No jak cię wywaliło, serio? Owek, musimy to zrobić. dwa na trzy. Owek, dwa na trzy.
Już jestem, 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 jestem.
O, dobra.
Wygramy chyba.
Wygraliśmy.
Jest. Dawać, jest.
Nie no, mi wywaliło internet na całą grę prawie.
Żali.
Nie klatkowało w tej grze. Ja nie wiem, jak my to wygraliśmy. pięć trzy. Dobra, czyli trzecie zadanie zaliczone.
Patrz jakie staty.
Trzecie zadanie dopiero zaliczone. Dawajcie pięć na pięć, bo ja mam wyzwanie, żeby zrobić trzy kile na raz ultem. Ta, po, ta postać na pięć na pięć może być fajna, tylko weźcie jakieś inne postacie.
<laughs> I do tego będę musiał nabić sobie jak najszybciej trzeci poziom, naładować sobie oczywiście jak najszybciej ulta i spróbować zabić trzy osoby na raz. Ej, ale ta postać na pięć po pięć serio może być dobra z tym ultem.
Hmm.
Lecz, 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 lecz. Wiesz, o co chodzi chyba. No nie no, znowu mi internet wywaliło.
Dawaj!
A była taka...
No jak ci te...
No, w idealnym momencie, kiedy mogłem walnąć dobrego ulta, wyświetlił mi się znaczek internetu. Pa, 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 pa.
Sperfastycznie.
Nie, co? Walnąłem w ścianę całego ulta. Dajcie w kogoś trafić. Ult!
Owek!
Jednego zabiłem. No to nie, nie kurde ult.
Nie!
Dwa, dwa kile zrobiłem, Boże. No jest to możliwe, jak zrobiłem dwa, to trzy też zrobię. Mimo tego, że w każdej grze robiłem staty ponad dziesięć killi, niestety bardzo i to bardzo długo nie udawało mi się zrobić trzech killi naraz.
Dawaj, zabijaj ich! Nie.
Nie, ej dobra, jakbym miał wtedy ulta, to bym ich rozwalił.
Bum znowu.
Nie strzelam tego, nie strzelam tego.
Weź ulta.
Jest.
Co jest?
Nie strzelasz, ty trollu! Ty trollu!
Co jest? Gościu, gościu, idealny moment!
Dawaj cię zhealam!
Nie mam tego!
Jezu, ich wszystkich!
Healuj!
Trójkę zabiłem!
Po co ty ich
Ja
A, ja ult...
zabijasz?
mam heala jak coś.
No teraz by było idealnie, tylko musiałbym tam podejść. Proszę, proszę, proszę! Nie. Teraz? Tak, tak!
Było.
Kurde.
Było.
Nie, proszę, proszę!
Było?
Jest, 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 jest! Mamy to, mamy to, mamy to, tak, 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 tak.
Było? Owek, podawaj to, podawaj to, podawaj Owek!
Jest to, jest to, jeszcze wygrajcie.
Cristiano Ronaldo, nie!
Rzuciłem.
Jeszcze to wygrajcie.
Rzuciłem.
Drugi raz to robiłem, patrzcie to.
Cristiano Ronaldo, sui.
Drugi raz, lecimy! Oj, jednak nie, ale zabiłem trzech.
Arte Cristiano!
Teraz moim zadaniem będzie wygrać jeden versus trzy, gdzie moi teammateci po prostu będą siedzieć w rogu, a ja będę musiał porobić trzech typów. Boże, co ja, co ja za challenge sobie wybrałem?
Owek!
Ej, oni po nas idą, Olo.
Ja uciekam.
No to nie nawalajcie ich, nie nawalajcie ich nawet.
Ja uciekam do Shadow Realmu.
Chodź, nie, Sandy idzie po nas.
Nie, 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 nie.
Ja uciekam do Shadow Realmu.
Ała.
Ej, dobra, dobra, czekajcie, bo to jest do ugrania tym Clancy'm. Przecież ja już jednego zabiłem. Dobra, ja już mam trzeci poziom. Nie!
A.
Kurde, jeszcze tarczę włączył, ale blisko było. Je, ale jeszcze mam szansę, jeszcze dwie rundy.
Są bomby C.
Przegrałem. Graliśmy jeszcze przez następne piętnaście minut, aż stwierdziliśmy, że zmienimy tryb na zadymę, gdzie będę mógł cokolwiek ugrać.
No nie no, Owek, my się tym nie przejmujemy.
No co ja to mam zrobić sam?
Nie broń, nie masz prawa, Karolek.
Ta, no na zadymie będzie łatwiej. Właśnie to widzę.
No, <laughs> King mają dobrze.
Tam chociaż kogoś zabiłem.
El Primo! O!
<laughs> Czekaj, bronię tu sejfu.
Nie!
Ej.
Nie! Zabiłem, zabiłem!
Dawaj, dobrze. Dobrze.
<laughs> Lecę im na ten, na bramkę.
Ale kontratak jakiś.
Owek dziecka.
Pa, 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 pa!
Owek dziecka.
Nie, proszę! To...
Dawaj, dobrze, dobrze.
<laughs> Co ja robię? Nie, nie. Ult!
Co odwalasz?
Ult!
Dobrze, dobrze.
Ulecz się może. Kamertuj będzie gdzieś.
Zaskakuje. Widzisz, ale może być dobrze.
El Primo! El Primo! Jest!
Jo!
<laughs> Oni grać nie umieją. I tak pewnie wygrają, ale grać nie umieją.
Oje!
Co on robi, Karolek?
Ja widzę.
Ohio robię.
On gotuje, on gotuje, on gotuje!
Patrzcie to, patrzcie!
Brat serio gotuje!
Co jest?
Chłop
Nie, Hank mnie zabije, Hank mnie zabije! Nie zabije, nie zabije, nie zabije.
gotuje!
Wracam, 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 wracam. Nie, zmarnowałem. Nie, nie, nie.
Tak, Karolek!
Dobra, Karolek, podaj mi, jesteś... dwadzieścia sekund mam. Nie, nie, Hank mnie zabił.
Ja jestem bramkarzem.
Jak ja staty będę miał w ogóle?
W sumie.
Nie mam pojęcia.
Prawie
Trudniej, bo trudniej jest wejść do tej bramki z Ohio. Już nie mam szans.
Mega.
Patrzcie moje staty, patrzcie moje staty.
Ale no, ale dobrze szło.
Gościu, zobacz moje staty, szesnaście trzy.
trzysta.
Ile? Ej, co jest? szesnaście!
Nie, nie, nie. Nie. No co? Jakby ona mnie nie odepchnęła, to bym to obronił.
Ej, nie.
No czemu ty znikłeś, ty głupku? Oni teraz po piłkę przez ciebie poszli. Proszę.
Tak to.
Nie.
A, co jest? Nie!
Co?
Ej, dobrze!
Ale klacz. No co jest? Ej, tu się tego nie da strzelić.
Mega podanie.
Przecież każdego rozwalam, ale nie mogę nic zrobić. Bo patrzcie, rozwalę jednego, to następny się respi przy bramce.
English or Spa... Owek, Owek. English or Spanish?
Dobra, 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 jest szansa, jest szansa.
Maybe...
Le lecę, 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 lecę.
Nerf Poco!
Ty, nie, co ja walnąłem w ścianę wszystko?
Dobrze, Owek, wybijaj!
Podaj, podaj, podaj.
Owek, nie tak!
Podaj mi to, gościu.
Się wypiął na takim...
Lecę, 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 lecę. Ej, nie, bo dobra, po co, po co ja im dawałem?
Nie.
Uff. trzydzieści sekund. Nie, co ja zresztą zrobił? No proszę, jeszcze Poko tu został.
Proszę, szczel to.
Jest, dobra, mamy to.
Proszę. Jest!
Let's go, zobaczcie moje staty, zobaczcie moje staty. dwadzieścia jeden dwa.
Jest!
Dobra, ta postać jest mocarna. Dobra, czyli zadanie jeden versus trzy powiedzmy, że zaliczone. No to teraz musimy dwudziesty piąty rank powbijać. Wiem, że to jest bardzo dziwne, ale do końca challenge'u zostały mi jedynie dwie godziny, a zostało mi pięć zadań. W tym momencie zwątpiłem w ogóle, czy uda mi się zrobić te wyzwania i że będę musiał właśnie zrobić karę. Ale jak wiecie, przez te dwie następne godziny nie poddawałem się i próbowałem wbić ten dwudziesty piąty rank.
Jedyne co teraz mogę zrobić, to cieszyć się z ostatnich dwóch godzin grania ze swoimi znajomymi. Dlatego proszę cię, aby zostawił suba na tym kanale, bo filmy, które robię, są chyba jedne z najlepszych, jeśli chodzi o Brawl Stars na YouTubie. Oczywiście w Polsce. Nie wiedziałem, że ten film może być taki fajny do nagrywania. Bardzo fajnie bawiłem się grając ze znajomymi różnego rodzaju utrudnienia, ale niestety nie udało mi się wbić nawet dwudziestego piątego ranku, ponieważ zostałem sam. Widzowie, wbijamy do Brawla i zaraz będziemy mieli... <laughs> Ja nie mogę. Jakby <clears throat> to powiedzieć, no na te megaboxy wydałem już ponad sześćset złotych, ale no, na live i tak zbieraliśmy na te pięćdziesiąt megaboxów, za co wam bardzo dziękuję, że trochę właśnie dołożyliście. <sighs> Dobra, więc co widzowie, jedyne co nam zostało to kupić pięćdziesiąt megaboxów. Ja oczywiście robię speedruna, aby tutaj cały odcinek nie był tylko o megaboxach, więc lecimy. No i lecimy taki totalny speedrun. <laughs> Nie wiem co mi tu wyleci, już mało, bardzo mało mi może tu wylecieć, tak szczerze. Jak widzicie, no nic totalnie mi nie dropi. No same trójeczki na razie, więc nie jest za ciekawie. Piąteczka, proszę skin. No i mamy Viking Bulla. Dobra, tragedia. E, <laughs> tragedia te megaboxy. O, szóstka, dobra, szóstka może być coś fajnego. Świecąca dwójka. Czyli nie mamy jeszcze wszystkich skinów. Dobra, nie mamy jeszcze wszystkich skinów. I to tyle. Serio? Serio to tyle? Trzy skiny. Okej. No ale no nie opłacało się. I widzimy się w następnym odcinku z wbijania jakiejś trzydziestej rangi, bo taka była druga kara. Proszę rozważ zostawienie subika na tym kanale, bo tutaj wlatuje bardzo i to bardzo dobry content.